Nie boję się.
Więc pokaż się.
Wtedy ty zaczniesz się bać.
Do wygrania dwa bilety podwójne na film Czarownica. Więcej informacji na w w w kropka l m kropka p l ukośnik bilet.
You make one mistake, the whole world comes crashing down around you.
Najpierw spotkanie z gościem specjalnym najbliższego kina konesera w Liosie, Tomaszem Raczkiem, a po dyskusji film Locke. Iwan opuszcza pracę na budowie w Birmingham i udaje się do innego miasta. Podczas podróży samochodem prowadzi rozmowy, które odmieniają jego życie.
I will do what needs to be done.
Pytanie konkursowe. Do jakiego miasta wybiera się bohater filmu?
Jose Maria? Oh, God. Quick! Quick, get the doctor!
Dziennikarz Robert Torres wyrusza w podróż do Hiszpanii. Ma się tam spotkać ze swoim ojcem Manolo Torresem, ale przede wszystkim szukać będzie materiału do swojej książki. Wydawać by się mogło, że to historia jakich wiele, ale nie wtedy, gdy bohaterem książki ma być José María Escrivá, założyciel Opus Dei. Pytanie konkursowe. Podaj hiszpański tytuł filmu.
The best of British theatre in a cinema near you.
Reżyser American Beauty i Skyfall powraca do National Theatre, by wyreżyserować jedną z najsłynniejszych sztuk Williama Shakespeare'a z Simonem Russellem Bealem w roli tytułowego króla Leara. Pytanie konkursowe. Podaj nazwisko reżysera przedstawienia. Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce Imprezy.